Witam wszystkich. Dzisiaj u mnie w Instant Pot zupa botwinka. Robi się ją naprawdę bardzo szybko. Jest to bardzo lekka zupa, zdrowa, idealna dla wegetarianów. Jest bardzo dużo sposobów zrobienia zupy botwinki. Ja robię z ziemniakami, tak u mnie w domu się kiedyś podawało w Polsce i do tej pory robię tak samo jak moja babcia i mama. Oczywiście ziemniaki można pominąć. Wiem, że w niektórych częściach Polski również botwinkę się je z jajkiem. Niektórzy zabielają ją śmietaną, niektórzy nie. Oczywiście wszystkie produkty będą wymienione pod filmikiem w opisie. Także dzisiaj Wam pokażę moją wersję botwinki. Co trzeba? Oczywiście łodygi i liście od buraków, jak również buraki. Ja tutaj mam taki cały pęczek, użyję jego, podejrzewam, pół, może trzy czwarte. Tutaj mam jeden duży burak starty na tarce, dwa mniejsze buraki z tego pęczka pokroiłam w kosteczkę, pięć dużych ziemniaków w kosteczkę, jedna cebula w kostkę, pietruszka starta na dużych oczkach, marchewka i jedno żeberko selera w kosteczkę, natka na później i rosół warzywny. Można oczywiście użyć rosół drobiowy. Masełko, cytryna, pieprz, sól, liście laurowe, ziele angielskie. I zaczynam. Na opcji podsmażania włączam Instant Pot i wrzucam trzy łyżki masła. Na rozpuszczone masło wrzucam jedną średnią cebulę pokrojoną w kostkę. Zamieszam. Dodaję jedną szczyptę soli, żeby cebula szybciej zmiękła i będę teraz podsmażała ją około dwie minuty. I tutaj mam pokrojone te moje łodygi i liście od buraków. Użyłam trzy czwarte pęczka. Teraz do tej mojej podsmażonej lekko cebuli wrzucam dwa średnie buraki pokrojone w kostkę. Lekko zamieszam. Teraz od razu wrzucę te łodygi i liście pokrojone. Tak jak mówiłam, użyłam niecałe trzy czwarte tego pęczka, który widzieliście wcześniej. Zamieszam. Ja to teraz wszystko podsmażam na maśle. Będzie lepszy smak zupy. I również podsmażam nie dlatego, że się martwię, że się warzywa nie ugotują, ale po to, żeby po prostu był lepszy smak zupy, żeby te buraki puściły więcej soku. I teraz wrzucę, tutaj mam jeden duży burak starty na grubych oczkach, na tarce. Zamieszam.
I tak chwilkę to się tutaj będzie próżyło. Od razu daję trzy łyżeczki wyciśniętej świeżo cytryny. Ona nam tutaj pomoże, żeby buraki zachowały kolor. Podsypię troszkę soli, dwie szczypty. Jak zawsze używam sól koszerną. I oczywiście świeżo zmielony pieprz. Ja to wszystko, słuchajcie, robię na oko, także każdy doprawia po swojemu. Zamieszam. To całe podsmażanie tych buraków, tych liści to około trzy cztery minuty. I teraz dałam półtorej łyżeczki cukru. Jak kwasek, to i cukier. Po prostu chcemy zakwasić i troszeczkę posłodzić tą zupę. Będzie bardzo dobry smak. Jedna duża marchewka starta na grubych oczkach, jedna pietruszka duża i jedno żeberko selera pokrojone w kostkę. Wrzucam, zamieszam. Oczywiście, słuchajcie, te warzywa można dać pokrojone w kostkę. I teraz pięć ziemniaków pokrojonych w kostkę. Tego nie trzeba wcale mieszać. I tutaj mam rosół warzywny. Ja oczywiście, tak jak mówię, wszystko na oko zalewam tak, żeby po prostu wszystko było przykryte. Sprawdzę sobie gęstość zupy. Tutaj można zalać rosołem do samej góry, do linii max. Ja lubię troszeczkę gęstszą tą zupę. Jeszcze wydaje mi się, że troszeczkę mogę dolać, a resztę zostawię sobie, w razie czego po otwarciu dodam więcej tego rosołku. Tak jak mówiłam, można użyć rosół warzywny, jak również i na mięsie zrobiony. Ja tutaj mam trzy litry w tym garnku tej zupy. I teraz wrzucam liście laurowe i dwa ziele angielskie. I to wszystko. Sprawdzam, czy uszczelka dobrze założona, przekręcam pokrywę, ustawiam zaworek w pozycji sealing, nie venting, tylko sealing. Wyłączam Instant Pot z opcji podsmażania, włączam na opcję manualną tylko na pięć minut. pięć minut. Ciśnienie teraz będzie nam się zbierało i Instant Pot będzie nam odliczał do dołu. W moim modelu, jak się skończy, pokazuje mi L O zero zero i robię quick release, czyli otwieram zaworek, para leci, jak widzicie. Zejdzie to około dwie minutki i tutaj mam przygotowaną śmietanę, pieprz, sól, w razie czego jakbym musiała doprawić bardziej, natkę pokrojoną świeżą oczywiście i resztę tego mojego rosołu. Otwieram.
I słuchajcie, zupa zrobiona, spójrzcie, buraki nie straciły aż tak bardzo koloru. Wiadomo, że jak robimy na wysokim ciśnieniu, to te buraki troszeczkę stracą ten kolor, ale to jest botwinka, którą i tak będę zabielała śmietaną, także nie zależy mi. Najważniejsze, żeby smak zupy był dobry. Wydaje mi się, że troszeczkę jeszcze mogę dolać tego rosołu, także tam miałam około trzy czwarte szklanki jeszcze i dolałam tego rosołu. Sprawdzam smak zupy. Wydaje mi się, że czegoś tam jeszcze brakuje. Teraz sprawdzę, jak ugotowały się te łodygi i ziemniaki. Idealne. Dosypuję troszkę świeżo zmielonego pieprzu. Dam jeszcze dwie łyżki cytryny. Koniecznie musicie spróbować tą zupę, bo ona musi być idealna. I słuchajcie, zobaczcie, zupa zrobiona. Gęstość idealna, taką jak lubimy. Oczywiście trzeba wyłowić liście laurowe i ziele angielskie. Ja tutaj ścierałam warzywa, pietruszkę i marchewkę na tarce, ale oczywiście można dać w kosteczkę, jeżeli ktoś pominie ziemniaki, to zdecydowanie dałabym w kostkę pokrojone. Ja po prostu lubię, jak mi tutaj buraki dominują, dlatego ścieram na tarce. I słuchajcie, naprawdę nie chcę przechwalać, ale ta zupa nie można jej źle zrobić, bo ona zawsze wyjdzie idealna, jest przepyszna. I teraz pokazuję Wam, zupa tak wygląda bez śmietany, a ja sobie teraz tutaj ją zabielę. Oczywiście najpierw zahartuję śmietanę, jest to śmietana kwaśna, więc w naczynku rozpuszczam ją z zupą, zanim dodam do garnka. Zamieszam. Wiecie co, wydaje mi się, że chyba jednak jeszcze troszeczkę tej śmietany by się przydało, więc jeszcze jedną łyżeczkę sobie tutaj rozrobię i dodam do zupy. I tak wygląda zupa zabielona. Oczywiście można dać więcej tej śmietany. Dla mnie tak jest idealnie. Przepyszna, lekka, piękna, kolorowa zupa, idealna dla wegetarianów i u mnie oczywiście nie obędzie się bez świeżo skrojonej natki. Koniecznie musicie wypróbować. Polecam. Subscribe mój kanał i polub mój filmik i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.